No, no, weź zabaweczkę. Diduś, weź zabawkę. Weź zabawkę. A demolka na górze. Demoluję. Didi, ależ ty to jesteś chłopak. Twoja zabaweczka pomarańczowa, ale nie, nie, no nie tak, to nie, no zabaweczkę proszę. Co demolusia, kochana? No ty też piękna jesteś, chodź na dół, chodź. No, demolka, no. Piękna, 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 tak, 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 tak. Zobacz, idź teraz tutaj. Ech, kto to wraca? Pani wraca, pani, pani, pani przyszła, pani przyszła. O, tak, tak już.
Masz, masz, nie ma czasu teraz, chodź.
Nie ma czasu, nie ma czasu. Proszę bardzo. Nie ma czasu. Słyszycie, dzieciaki?